Dobra. Nie.
No, nie wiem, i właśnie to...
Dobrze, jeszcze jednego, jeszcze...
O!
Mati jest super, G2 jest czaderskie, Insta w opisie. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w Multiversus. Dzisiaj wielka ekipa ogromna, przywitajcie się.
Siema, siema,
Cześć.
Siema!
siema.
Wow, słyszeliście to Hogaty.
Nie pamiętam, kiedy ostatni raz grałem w cokolwiek w 4 osoby.
Ej, ej, chwilę, zamknij się.
Mów.
Magiczne słowo.
Nie, właśnie, bo Admiros nic nie powiedział.
A, ja powiedziałem cześć i chciałem powiedzieć,
No powiedział.
A, nie usłyszałem.
że magiczne słowo, ekipa.
To przepraszam, że powiedziałem, żebyś zamknął mordę, Flothar.
O! Nie, ja przepraszam, że ci się wpieprzyłem. Miło.
Nie! Nie
Tak.
O, jak miło.
wpieprzyłeś mi się, po prostu ja myślałem, że wiesz, ja mówię siema, witajcie wszyscy, a Admiros siedzi smutny, bo nie zdążył, nawet tak, wiesz, tak rękę spróbował podnieść, ale już ktoś inny został wybrany.
Miło. A. <laughs> No.
Oh yeah!
O, Batman i Superman, dobra.
No a jak?
No, będziemy się sami bić pomiędzy sobą.
A mamy wszystkie rzeczy odblokowane?
Gościu,
<laughs> Ja nie mam nic, a Flothar ma ósmy poziom jakiś.
czemu ty tak napierdalałeś tą granat?
Nice, nice.
<laughs> No nie wiem.
<laughs>
Jezu, to jest jak...
Bo ona jest w S-tierze, Flothar mówi, jest najlepsza.
Nie, nie jest
Spoko,
Ja pie...
żadnym S-tierze, po prostu
Admirosek, też mam pierwszy poziom.
No, wyrównanie będzie.
fajnie mi się w to grało po prostu i tyle.
Ech. Dobra, jest mi ciebie żal.
Dobra, to nie używamy żadnych rzeczy, tak? Żadnych busików.
Tak, ty tylko uniki możesz robić.
Nie, <laughs> o, dobra. I tak przegramy spokojnie. No. I Admiros masz...
Dobra.
Czekaj, aha, bo ty grasz nową postacią, Admiros.
Tak, nowa postać, Jake.
O!
Okej. Pyk.
Pa, pa, pa.
Chłop co strzela!
<laughs> No.
To jest, dobra,
Kto gra
Rozciągająca się
gościu.
Supermanem?
pięść, dawaj, konik, piesek, wszystko się
Ja!
Ty, on mocny Superman.
zmienia, pa, pa.
Dobra.
Gościu, uważaj.
Ja. Ła, ła.
Dobra, pełen fokus, pełen fokus. Ty nie bij mnie może, ja jestem z tobą.
<laughs>
Ty, a my możemy siebie bić?
Nie, nie możecie.
Nie możemy raczej, ale wiesz.
Dobra. To jest zarąbista...
Spokój się.
Ej, zjadłeś mi Admiros chyba.
Tak, tak, dobrze. Teraz będziesz, nie wiem.
To jest. Ty rzuciłeś jakimś batarangiem chyba,
To jest.
No, jak masz, ciśnij L1, to też chyba coś robisz takiego zwariowanego.
co?
Chyba masz lodowy oddech. Czy co,
No zawsze mam lodowy oddech.
Zjadł mnie, zjadł mnie!
No właśnie mówię, to jest...
<laughs> Jestem jak Tamken z Lola, ale kozak.
No. Coś takiego masz.
Konik, łódeczka.
To ty, ja latam, co jest?
<laughs> Konik.
Tak. Admiros, nie żaden konik, tylko musimy się bić. Walka...
No, robię to.
O, nara Admiro. A,
Oj.
Co ty, 93 dopiero.
dobra.
Dobra.
Gościu.
I tak,
A co to jest
Flothar bij, bo
gwiazdka.
te 93?
O, szybko bić muszę.
im więcej masz, tym łatwiej cię wypchnąć. Oj,
O, co ty gadasz?
Wykurwiaj.
Oj, Admiros.
no to jest odwrotnie, nie masz HP.
Ja myślałem, że to mamy nabijać więcej tego.
Nie no.
Nie, możesz już, jak jest taki ogień, to da się wyrzucić.
Admiros mnie zjadł znowu.
Okej.
Dobra, wypadła.
No. Admiros ma 0 w ogóle.
Bo już
No
Bo już spadł.
zginąłem raz.
bo Admiros się wywalił.
Jak ktoś
A.
I
spadł, to...
No, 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 no.
na górze masz ile razy się wywalasz.
I trzeba 4 razy wyrzucić przeciwnika.
Dobra.
O kurcze, pieczone.
Dobra, tak jak... Mistrzowskie obijanie buł.
Przepraszam, Mateuszek.
No spokojnie, wygrywamy, wariacie, nawalamy frajerów.
Da, 2-1.
Dobra.
No, wygrywacie, wygrywacie.
Nic się nie dzieje.
Dobra, Admirosa będę bił. To jest jedyne miejsce, gdzie go mogę pobić.
No nie bij mnie.
Ty, Admiros, ale musisz zadawać obrażenia.
Dobra.
<laughs>
Bo ja patrzę...
No wiem, ale ja próbuję jakby no. Moja postać chyba nie bije.
Patrzę,
Aj, aj, aj.
Hogaty miał tego, zero obrażeń. I mówię, co robi Admiros?
Konik.
Dobra.
O kurcze, pieczone.
No.
Co ty mi robisz?
Rakietka. A ty też jakimś laserem.
Ty jesteś pewny, że chciałeś tak zrobić?
Ła!
Nie wiem, nie wiem. Ja pierwszy raz gram tą postacią.
Ale <laughs> chłop przed samym wyjściem za mapę się skampił. Dostał jedną bułę i wypadł.
<laughs> Ożeż ty. Lecę ze stąd, nara.
Ej, co jest?
Dobra. Nie.
No, nie wiem, i właśnie to...
Dobrze, jeszcze jednego, jeszcze jednego, atak, atak,
O!
Pieprzę to.
atak. Teraz, teraz, pompa,
Ale kita wyrwał.
Hogaty... Jest!
lecimy, dobrze, dobrze.
Wygraliśmy!
Sam wyleciałem!
Jest! Jest, win!
<laughs> No. Hogaty wyleciał.
I sam wyleciałem do tej góry.
Łokieto.
Nie wiem, ja pierdolę tego Batmana.
No.
Jeszcze raz się wydarzy sytuacja, że ja strzelam tym harpunem i wylatuję za mapę, to ja nie wiem, jaki jest sens kurwa grania tą postacią, jeżeli to tak łatwo jest zdodżować.
O, na, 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 na.
Rewanż, rewanż od razu weźmy.
Rewanż, rewanż.
No.
Ja pierdolę, ale się wkurzyłem.
Rewanż.
Za gówno jebane.
Już widzowie ci napisali, bo do czego jest ten harpun.
Tak, no napisali, że jeżeli...
Czytałem komentarze.
Znaczy ktoś napisał, że to jest bug, a ktoś napisał, że jak ktoś zdodżuje w tym czasie, to tak się dzieje.
To ci, no, że przyciąga, no.
Ale to jest bez sensu. Jeżeli dodżujesz i mnie wypierdala automatycznie poza mapę.
<laughs>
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 Ale o.
Dobra.
Nie, naprawdę. <laughs>
Oho.
Bliźniaki Kramp.
Dobra.
To ja już widzę, że jakiś broken taktyka tam jest.
Dół i trójkąt, z tego co pamiętam, Hogaty, to ty jakąś tarczę
Nie.
Ja nie mam trójkąta, ja mam od Xboxa pada.
rzucasz. No to tam, gdzie masz trójkąt na padzie innym, nie? Chyba.
Bliźniaki robaki.
Jest trójkąt.
<laughs>
No na górze, no.
To jest Y, dobra.
Bliźniale, robale. Dobra. No, ale ta Wonder Woman, jak się potrafi tym używać tych spelków, to wydaje się fajną postacią.
O.
Okej, to dzięki, spoko. Szkoda, że nie potrafię.
Bo ona ma to lasso, nie? Jakieś do przyciągania chyba
No to jak
Coś tam
przeciwników.
Tarcze,
ma.
Psonifer prawie.
lasso.
No, Sonifer to jest broken
Psonifer.
Sonic?
postać.
To jest ten taki pies.
Psonifer podobno jest w kategorii największe gówno.
A, okej. No to jest, każda postać jest w tej kategorii. Oj, oj, oj. Oj, Admiros biją nas.
Oj. No biją, biją, ale to wiesz, dopiero jest początek.
No tak, ale to za chwilę może być koniec.
Dobra, kurczę, pieczone.
Ja nie wiem, który jest... Ej, no stoi debil i macha!
<laughs>
<laughs> We dwóch stoją i machają sobie, co jest?
Dobra, potem będą zadawali zero obrażeń, bo to się psuje, jak cały czas maszujesz jeden przycisk.
Tak? No dobra.
I bardzo dobrze.
Nie, no dobrze, że są takie właśnie na... Nie możesz cały czas używać...
Faktycznie tak jest?
Tak, tak, tak. Masz napisane potem, że masz jakiś tam coś, atak zanikowy, coś tam, coś tam, coś tam.
No to... O piątkę sobie przybiliśmy.
O nie! Flothar, muszę odejść, bo mam kurier.
O nie!
Dobra, dobra, to stop, stop, stop.
Dobra, stop, stop, stop. Okej. <laughs> Przerwa.
Stop, stop, stop.
Taktyczna przerwa.
A. Ja ciebie mogę tym pyknąć.
Dobra, a jakie ja mam ciosy?
I to będzie...
A tym co ja robię?
A gdzie jest to ładowanie w ogóle?
Okej.
Jakie ładowanie?
No, takie ładowanie miałem kudłatym, jak Songo robił.
O Jezu! Kupiłem... Dobra, ale to i za chwilę i tak minie.
Dobra, to za karę rzucam w niego batrangiem.
Dobra, dobra. <laughs> Wyrównało się.
Kudłaty miałeś ładowanie, ale nią nie musisz mieć ładowania. Każdy ma jednak mimo wszystko troszkę inne te skille.
A, okej.
Fajnie ten Batman tak wygląda.
Ty, ale fajnego tego robisz Batmana, no, no, no.
Oj.
No. Weź stań, tak?
Zajebiście to wygląda. Ej, takie pytanie w ogóle. Tutaj można przeklinać, czy nie można przeklinać na tych
Możesz.
Możesz.
nagrywkach?
Możesz, no normalnie.
Przecież
Można sobie jakąś kurewką rzucić?
Możesz.
można, słyszałeś, jak zrantowałem przed chwilą tę pierdoloną grę, więc...
<laughs>
Gdzieś.
Ej, czemu ty jesteś wciąż taki szybki? Kiedy to ci minie?
Nigdy.
W ogóle analogię można bić i o co tu chodzi? Tak teraz sobie zdałem sprawę. O Jezu, przepraszam.
Ty, faktycznie.
O, odbiłem to chyba.
Ty, może to jest technika, żebym...
O!
Ty jak mnie walniesz zaraz jakimś super umiejętnością.
Sorka, nieoczekiwany kurier był, przepraszam.
Ty odbij miecz. O. Jak będziesz gotowy, to mów.
No jestem już gotowy.
Dobra, to bijemy się?
No okej.
Dobra, <laughs> już.
Tak?
Powrót!
Powrót.
O kurczę.
Okej, ja spróbuję.
Dobra.
Oj!
Ej, co jest? Hogaty się nauczył grać przez te 3 minuty?
Tak.
Tak.
Nie.
Triki wszystkie.
<laughs> Tak, tak. Wszystko już umiem.
No, także...
Co?
O ty, a to ty mnie biłeś!
Ale żeś mi zrobił flotar tutaj.
No ej, to było dobre, nie? To...
To było dobre, no.
Ale to fart.
Ale
<laughs> No to...
<laughs>
wyglądało całkiem nieźle.
Tak, wyglądało, jakbym wiedział, co robię. No, to jest...
Proszę mnie puścić!
Wyglądało groźnie. Bęk.
Kurde.
Obrotowy plecak.
Dobra, Hogatego trzeba.
Nie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, Hogaty sam wyskoczy.
No sam wyleciałem! Co jest? Ja nie wiem.
No musisz pamiętać o tym, że no...
O. Tak, do góry nie można aż tak.
No.
Dobra.
No, to jest najgorsze, ale to jest sprawiedliwe w sumie.
O, ale mnie wyrzucił.
To prawda. Kurczę, jak ja mam przerwać uderzanie mnie?
Aha. Dobra. Kupiłem sobie coś. No, ja właśnie nawet nie wiem, co kupiłem.
Ja też kupiłem sobie tarczę.
I nie wiem, czy to działa.
No wy kupujecie rzeczy.
No tak, bo ta postać właśnie
Bo on może.
Nasza postać kupuje.
ma coś takiego. No.
Bo zaraz mnie wyrzucą.
Nie wyrzucam. O Jezu, ale dostałem teraz.
O, mówiłem?
Dobra, też coś kupiłem. Kolejną rzecz.
Dobra. Co to za dymek jakiś?
Ale skupienie.
To mój, to mój, to mój.
Dawaj, dawaj.
No ja zamknąłem mordy znowu.
No.
<laughs> Walka!
Ale to nic nie da.
Walka! O nie!
O, jak się poczuł, to nic nie da.
Zostaw.
Oj.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Nie. Lecisz.
Zostaw mnie! No nie!
Lecisz! Naura!
O! Dobra, trzeba wyrzucić.
Dobra, dawaj Admirosek. Znaczy Hogaty.
<laughs> Dobra, dobra, ty nie ma problemu, pa, pa, pa.
<laughs>
Cyk.
Walimy Admirosa, fokus na... A!
Nie wypadaj, nie wypadaj!
Dawaj, dawaj, obrót, obrót.
Szybko!
Nie chcę wypadać.
Hogatego, Hogatego, Hogatego!
Tak, tak, widzę, widzę. Obrót, obrót. O, ścigać go, ścigać go.
No obrotową go.
Uciekaj, uciekaj, Admiros! Znaczy Hogaty, kurwa!
Uciekam go niego.
Uciekam! Uciekam ile się da!
O, o!
Nie!
I jest!
Zostaw!
Leci!
Aj!
Poleciał. O!
Uciekałem już.
O! Dobra.
O.
Ej, powiem wam, że od grania na padzie mnie palec boli.
No, jak się długi czas nie gra na padzie, to tak
No, w tej grze tak jest.
Faktycznie.
jest.
Ała.
Ty, tyle samo obrażeń dokładnie. Co jest?
Nice.
No, bo jesteśmy bracia, trole.
Bracia.
O, nieźle, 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 Hogaty, dobrze. Powolutku.
Da, 169, jest git.
Dajcie grzanki, dajcie grzanki.
Oho!
Co jest?
O!
Oho!
Aha.
No i dobra, lecimy.
Aha.
Aha! Fajnie odgapiliście, no.
Dobra, to będzie ciekawe.
Admiros chciał wziąć drugiego Supermana, ale to chyba był misklik.
No, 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 tak,
Przynajmniej na to liczę.
Bez stream snajpowania, dzięki.
tak, tak, bo ja chciałem supportem.
No.
Macie jakąś kryptońską skórę, widzę. To jest.
Albo nie wiem, czy nie ma jakiegoś perka, jeżeli wybierzesz dwie postacie po prostu, które ze sobą tam dobrze działają. Nie wiem, jak tutaj to jest zrobione.
Macie po prostu kupione perki.
A, pay to
Złodzieje.
Pay to win, masakra.
win skiny mamy kupione.
Z nimi to się nie da grać po prostu.
<laughs>
Dobra, Hogaty, teraz jest ten moment, w którym się...
To prawda.
A, bo ja jestem Tom.
Teraz to my. O nie, chyba jednak nie do końca.
Tarcza, tarcza! Zamroź ich, dobrze, dobrze.
Jak tu się jakąś tarczę daje w ogóle?
Okej.
Dobra.
Kurde.
Razem, razem, razem. Współpraca, współpraca.
Jezu.
Osłonka. Teraz, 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 teraz.
Wy macie jakieś osłonki, co jest?
Wy też
No też mamy
Jakieś taktyki.
macie te same postacie.
osłonki!
Jakieś taktyki.
No nie wiedziałem, że ta osłonka zadziała, po prostu <laughs> wcisnąłem.
No, jest wciskanie losowych klawiszy i liczysz na to, że wyjdzie jakieś combo.
<laughs>
No.
Klasycznie.
Klasyka gatunku. Dobra.
Oj, oj, oj.
Oj.
Dobra. Oj, oj, oj!
Oj, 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 oj!
No i dobrze zrobiliśmy, dobrze, dobrze, Hogaty.
O!
<laughs>
To był teamplay.
Razem przynajmniej.
Plan był dobry. Jeszcze musimy się nauczyć grać w ten sposób.
Tarcza.
Tak, tak, tak.
Kurde, nie wiem, którym jest ten laserowy wzrok.
Kurde, przyciski mi się pomyliły.
Musisz podskoczyć i w dół, trójkąt.
O, dobra, dziękuję. Ała, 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 to boli!
Dobra, bij go!
<laughs> Proszę zostawić.
Po pleckach.
O, no, no, no. Jezu, useless jestem nią. Nic nie robię.
O.
Dobra, wypadł. Dobra,
Dobrze.
Padłem.
wypadłem go.
No.
Tarcza.
Dzięki, ale to chyba sobie użyłeś. Znaczy dla siebie.
Nie, na ciebie też, bo doskoczyłem do ciebie.
Aha, no. O kurde, prawie mi wyrzucił.
Dobra.
Oż ty, zostaw mnie!
Dobra.
Gnojku! Zostaw!
145, idę. Oj, ale mnie.
Dobrze.
Dobra, dobra.
No wyrzucili cię naprawdę?
Spokojnie, my, Admiros, robimy to, robimy to.
Dobra, masz tarczę.
Nie, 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 to już jest gra typu skończona po tym
Oj.
No.
pierwszym wypierdoleniu się.
Ała.
Au, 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 u, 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 u.
Takie kombo można tutaj robić. Dawaj, chodź.
Nie!
Chodź.
Nie!
<laughs> Dobra, teraz ty.
Zostaw!
O, ale...
Zostaw mnie!
Ty, trzeba...
Zostaw!
Matiego, Matiego, Matiego!
Aha. Dam ci tarczę. Albo i nie.
Ty, uważaj, żebyś nie wyparł.
No wiem, wiem. Tego się świeci. Mati się świeci.
Nie świecę się, nie świecę się.
No, Mati się świeci.
Zostaw go! Zostaw Mateuszka!
<laughs>
Dawaj, dawaj.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, ta postać to jest do pizdy.
<laughs> Wypadł z baru!
Kurde, no ma 181 i jeden cios. Dobra, jest.
Nareszcie.
Aj, aj, aj.
O, udało się.
Ajajaj.
3-0! Co to było? Tylko szkoda, że...
Będzie zmiana składów, coś tak czuję.
No.
Jest jak jest.
Tylko, że ciężko to jeszcze... Ty, 322 obrażeń zrobiłeś. Co jest?
A ja nic nie zrobiłem, ja w życiu nie gram tą
Ej!
No damagę, damagę.
postacią.
318 obrażeń zrobiłem, co jest?
Klikasz losowe rzeczy i... Dobra, grzanki.
A, zapomniałem o grzankach.
A nie, grzanki X10, ja mogę kupić tylko.
Nie było źle.
A, dobra.
A bo ty możesz chyba tylko ileś razy w ciągu dnia? Albo nie wiem, w ciągu ilu?
Nie wiem, dałem wam wszystkim grzankę.
Nie wiem.
Dzięki. Dobra, w takim razie dziękujemy bardzo za oglądanie.
Dzięki.
Dostaliśmy wpierdol, ale nie martwcie się. To wszystko jest kwestia czasu. Hogaty wierzę, że będzie teraz tryhardował, ja zresztą też. I wrócimy silniejsi.
<laughs>
Pa, pa!
Pa, pa.
Dokładnie tak.
Elo.